Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak starożytni filozofowie stoicy znajdowali spokój i równowagę, nawet w najtrudniejszych sytuacjach? Wyobraź sobie posiadanie zestawu narzędzi umysłowych, które pozwalają ci nawigować przez burzę życia z pogodą ducha i determinacją. Nauki stoicyzmu oferują dokładnie to, ujawniając starożytne sekrety, które nadal są niezwykle istotne i potężne w dzisiejszych czasach. Eksplorując te praktyki, odkryjesz, jak pielęgnować życie pełne znaczenia, odporności i spokoju. Każdy z dziewięciu sposobów stoickich na znalezienie spokoju w samotności oferuje unikalne okno na samopoznanie i rozwój osobisty. Od akceptacji chwili obecnej po kultywowanie wdzięczności, te praktyki zachęcają nas do spojrzenia w głąb siebie i ponownego odkrycia naszej prawdziwej siły. Dzięki praktycznemu i głęboko introspektywnemu podejściu, te lekcje mogą przekształcić sposób, w jaki postrzegasz samotność, zamieniając ją w okazję do osobistego wzbogacenia. Wyobraź sobie, że zaczynasz każdy dzień z nowym poczuciem celu i jasności, wiedząc, że posiadasz dyscyplinę i koncentrację potrzebne do osiągnięcia swoich celów. Praktyka medytacji i codziennej autorefleksji może być tym, czego potrzebujesz, aby żyć pełniej i świadomiej. Przyjmując prostotę minimalizmu, otwierasz przestrzeń na to, co naprawdę ważne, eliminując rozpraszacze i znajdując spokój w prostocie. I to jeszcze nie wszystko. Poszukiwanie wyższego celu i zdolność do przyjęcia izolacji jako okazji do wzrostu to fundamentalne filary, które mogą podnieść Twoje życie na nowe poziomy. Każda z tych praktyk stoickich jest kluczem do odblokowania głębszego poziomu spokoju i satysfakcji wewnętrznej, umożliwiając Ci życie zgodne z Twoimi najgłębszymi wartościami i autentycznością. Jeśli jesteś gotowy, aby wyruszyć w tę transformacyjną podróż i zgłębiać potężne lekcje stoicyzmu, dołącz do nas. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnych inspirujących treści, które mogą Cię prowadzić w kierunku bardziej zrównoważonego i znaczącego życia. Pozwól, aby te starożytne praktyki oświetliły Twoją drogę i odkryj spokój oraz siłę, które tkwią w Tobie. Akceptacja teraźniejszości. Akceptacja teraźniejszości to podstawowa praktyka stoicyzmu, która uczy przyjmowania rzeczywistości taką, jaka jest, bez oporu czy urazy. To podejście pozwala nam uwolnić się od ciężaru przeszłości i niepokojów dotyczących przyszłości, koncentrując naszą energię na chwili obecnej. Akceptując teraźniejszość, znajdujemy niewyczerpane źródło wewnętrznego spokoju, ponieważ przestajemy walczyć z tym, czego nie możemy zmienić. Wyobraź sobie spokój, który pojawia się, gdy odłożysz na bok nierealistyczne oczekiwania i przyjmiesz życie na jego własnych warunkach. Akceptacja daje nam jasność i siłę potrzebną do stawienia czoła codziennym wyzwaniom z spokojnym umysłem i otwartym sercem.
Ta praktyka pozwala nam docenić małe piękna życia, które często umykają naszej uwadze w wirze zmartwień. Kultywując akceptację, uczymy się widzieć każdą chwilę jako wyjątkową okazję do wzrostu i nauki. Ta perspektywa pomaga nam przekształcać trudne sytuacje w cenne lekcje, wzmacniając naszą odporność i zdolność adaptacji. Akceptacja uwalnia nas od pęt niezadowolenia, pozwalając żyć pełniej i bardziej świadomie. Podczas typowego dnia, gdy staniesz w korku lub będziesz musiał czekać w długiej kolejce, zamiast się irytować, możesz po prostu zaakceptować sytuację taką, jaka jest. W ten sposób pozwolisz sobie obserwować otaczający cię świat, zauważając detale, które normalnie umknęłyby twojej uwadze, i znaleźć nieoczekiwany spokój w środku chaosu. Praktyka akceptacji to ciągła podróż do samopoznania i osobistego wzrostu. To zaproszenie do życia bardziej świadomego i obecnego, doceniającego życie w całej jego złożoności i pięknie. Akceptując teraźniejszość, odkrywamy głębokie źródło spokoju i zadowolenia, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Samopoznanie. Samopoznanie jest kluczem do wewnętrznego spokoju i jednym z filarów stoicyzmu. Spędzanie czasu w samotności może być wartościową okazją do eksploracji swoich myśli, emocji i motywacji. Im lepiej się znamy, tym bardziej jesteśmy zdolni radzić sobie z emocjami i podejmować decyzje, które odzwierciedlają nasze prawdziwe wartości. Samopoznanie pozwala nam identyfikować nasze mocne i słabe strony, pomagając rozwijać większą współczucie dla siebie i skuteczniej pracować nad obszarami wymagającymi poprawy. Ta praktyka daje nam jasność, by zrozumieć, co naprawdę jest ważne w naszym życiu, pozwalając nam dostosować nasze działania do osobistych celów i wartości. Proces samopoznania obejmuje również refleksję nad przeszłymi doświadczeniami i zrozumienie, jak ukształtowały one naszą obecność. Ta introspekcja pomaga nam rozpoznać wzorce zachowań, które mogą nas powstrzymywać od pełnego potencjału, dając jednocześnie możliwość ich świadomej zmiany. Podczas samotnych chwil poświęć czas na pisanie w dzienniku, reflektując nad swoimi doświadczeniami, uczuciami i myślami. Ta praktyka może ujawnić głębokie wglądy w twoje motywacje i pragnienia, umożliwiając głębsze połączenie z samym sobą. Podróż do samopoznania to ciągła eksploracja naszego umysłu i ducha. Im lepiej się znamy, tym bardziej odkrywamy sens spokoju i celu, który nas podtrzymuje nawet w najtrudniejszych momentach samotności. Ta praktyka umożliwia nam życie bardziej autentyczne i spełnione, w harmonii z naszym prawdziwym ja. Medytacja. Medytacja to starożytna praktyka, która promuje spokój i jasność umysłu, będąc wartościowym narzędziem do znajdowania spokoju w samotności. W stoicyzmie medytacja służy do kultywowania spokoju i odporności, pomagając nam skupić się na teraźniejszości i uspokoić niespokojny umysł.
Ta prosta i dostępna praktyka może przekształcić nasze doświadczenie samotności w czas głębokiego wewnętrznego spokoju. Poświęcając kilka minut dziennie na medytację, tworzymy przestrzeń do obserwowania naszych myśli i emocji bez oceniania. Ta praktyka pozwala rozpoznać i uwolnić się od negatywnych wzorców myślowych, promując poczucie lekkości i spokoju. Medytacja pomaga nam rozwijać bardziej skupiony i zrównoważony umysł, co jest kluczowe do stawienia czoła wyzwaniom życiowym ze spokojem. Regularna medytacja wzmacnia naszą zdolność koncentracji i zwiększa naszą świadomość chwili obecnej. Ta praktyka pozwala żyć pełniej i świadomiej, doceniając każdą chwilę za jej wyjątkowość. Dzięki medytacji uczymy się kultywować wdzięczność i współczucie zarówno dla siebie, jak i dla innych. Podczas intensywnego dnia znalezienie cichego kącika do siedzenia w ciszy i skupienia się na oddechu może być niezwykle regenerujące. Nawet kilka minut medytacji może przynieść poczucie spokoju i jasności, odnawiając Twoją energię i perspektywę. Praktyka medytacji to ciągła droga do spokoju i samopoznania. Jest to potężne narzędzie do przekształcenia naszej relacji z samotnością, pozwalając znaleźć radość i zadowolenie we własnym towarzystwie. Medytując, odkrywamy niewyczerpane źródło spokoju i dobrostanu w naszym wnętrzu. Czytanie filozoficzne. Czytanie filozoficzne to potężny sposób na znalezienie spokoju w samotności, dostarczający inspiracji i wskazówek. Teksty stoickie oferują głębokie refleksje na temat natury ludzkiej, cnoty i celu życia. Zanurzając się w dziełach filozofów takich jak Seneka, Epiktet i Marek Aureliusz, znajdujemy praktyczną mądrość, która może pomóc w nawigacji przez wyzwania życia z większą jasnością i spokojem. Czytanie tekstów filozoficznych pozwala nam nawiązać kontakt z wybitnymi umysłami przeszłości, poszerzając naszą perspektywę i oferując nowe sposoby myślenia i życia. Ta praktyka pomaga rozwijać bardziej krytyczny i refleksyjny umysł, niezbędny do zrozumienia i stawienia czoła własnym trudnościom. Filozofia stoicka, ze swoim naciskiem na odporność i akceptację, oferuje cenne narzędzia do znajdowania spokoju nawet w momentach samotności. Oprócz oferowania praktycznej mądrości, czytanie filozoficzne dostarcza nam poczucia łączności z ludzkością. Badając myśli i doświadczenia innych, uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach i pytaniach. To połączenie daje nam siłę i odwagę, aby stawić czoła własnym wyzwaniom z większą pewnością i spokojem.
Podczas spokojnego popołudnia zasiadanie z książką filozofii stoickiej może być niezwykle wzbogacającym doświadczeniem. Słowa mądrości i refleksji mogą przynieść nową perspektywę na twoje troski, oświetlając twoją drogę jasnością i celem. Czytanie filozoficzne to praktyka, która wzbogaca umysł i ducha, dostarczając ciągłych wglądów i inspiracji. Jest to sposób na znalezienie towarzystwa i wskazówek w chwilach samotności, łącząc nas z nagromadzoną mądrością ludzkości. Eksplorując głębie filozofii, odkrywamy nowe wymiary spokoju i zrozumienia w naszym życiu. Kultywowanie wdzięczności. Wdzięczność jest potężnym narzędziem do znalezienia spokoju i zadowolenia, nawet w samotności. W stoicyzmie kultywowanie wdzięczności polega na świadomym docenianiu wszystkiego, co mamy, bez względu na to, jak małe czy niepozorne mogą się wydawać. Ta praktyka przekształca naszą perspektywę, pomagając dostrzec obfitość i piękno, które nas otaczają, zamiast skupiać się na brakach. Wdzięczność pozwala nam dostrzegać wartość w codziennych doświadczeniach i relacjach, budując głębsze połączenie z naszym życiem. Ta praktyka wzmacnia nasze pozytywne emocje, zwiększając ogólne poczucie szczęścia i zadowolenia. Kultywując wdzięczność, uczymy się czerpać radość z prostych przyjemności, które często umykają naszej uwadze. Wdzięczność również pomaga nam radzić sobie z trudnościami z większą siłą i odpornością. Przypominając sobie, za co jesteśmy wdzięczni, możemy łatwiej przejść przez trudne chwile, zachowując perspektywę i nadzieję. Ta praktyka wzmacnia naszą zdolność do przekształcania wyzwań w okazję do wzrostu i nauki. Podczas samotnych chwil możesz stworzyć nawyk pisania w dzienniku rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Ta regularna praktyka może przynieść ogromne korzyści dla twojego samopoczucia, pomagając ci dostrzegać piękno i obfitość, które cię otaczają. Kultywowanie wdzięczności to ciągła podróż odkrywania i doceniania życia w jego pełni. Ta praktyka przynosi głęboki spokój i zadowolenie, pomagając nam żyć bardziej świadomie i pełniej. Praktykując wdzięczność, odkrywamy nowe źródła radości i zadowolenia, które nas podtrzymują nawet w najtrudniejszych momentach. Samodyscyplina. Samodyscyplina jest centralną cnotą stoicyzmu, która pozwala nam utrzymać skupienie i produktywność, nawet w chwilach samotności. Kultywując samodyscyplinę, rozwijamy zdolność do kontrolowania impulsów i skutecznego kierowania swoją energią.
Ta praktyka pomaga nam osiągać cele i żyć zgodnie z naszymi wartościami, przynosząc poczucie spełnienia i wewnętrznego spokoju. Samodyscyplina pozwala nam ustalać i przestrzegać zdrowych i produktywnych rutyn, które są kluczowe dla dobrego samopoczucia fizycznego i psychicznego. Utrzymując strukturę w naszym codziennym życiu, unikamy prokrastynacji i rozproszeń, maksymalizując swój potencjał i efektywność. Ta praktyka pomaga nam zachować równowagę i stabilność, nawet gdy jesteśmy sami. Rozwijając samodyscyplinę, uczymy się również lepiej radzić sobie z wyzwaniami i trudnościami. Ta praktyka wzmacnia nas mentalnie i emocjonalnie, pozwalając skuteczniej stawiać czoła przeciwnościom. Samodyscyplina pomaga nam skoncentrować się na długoterminowych celach, opierając się chwilowym pokusom i rozproszeniom. Podczas samotnych poranków, podjęcie decyzji o wczesnym wstaniu i wykonaniu rutyny ćwiczeń fizycznych i medytacji może być potężnym sposobem na rozpoczęcie dnia z energią i jasnością. Ta regularna praktyka wzmacnia Twoją samodyscyplinę i przynosi poczucie kontroli i dobrostanu. Samodyscyplina to ciągła podróż do samopoznania i wzrostu, oferująca sposób na życie bardziej intencjonalne i spełnione. Ta praktyka pozwala nam osiągać marzenia i żyć zgodnie z naszymi wartościami, przynosząc głęboki spokój i zadowolenie. Kultywując samodyscyplinę, odkrywamy swoją prawdziwą siłę i potencjał. Codzienna refleksja. Codzienna refleksja to stoicka praktyka, która promuje samoocenę i osobisty wzrost. Rezerwując czas każdego dnia na refleksję nad swoimi działaniami, myślami i emocjami, rozwijamy większą świadomość i zrozumienie siebie. Ta praktyka pozwala identyfikować obszary do poprawy i świętować swoje postępy, przynosząc poczucie spokoju i spełnienia. Codzienna refleksja pomaga nam utrzymać jasne skupienie na naszych celach i wartościach, zapewniając, że nasze działania są zgodne z naszymi intencjami. Ta praktyka pozwala uczyć się na swoich doświadczeniach, unikając powtarzania tych samych błędów i wzmacniając naszą odporność. Codzienna refleksja jest potężnym narzędziem do samopoznania i osobistego rozwoju. Regularna praktyka refleksji pomaga nam lepiej rozumieć i radzić sobie z negatywnymi emocjami i myślami. Eksplorując swoje reakcje i motywacje, zyskujemy większą jasność i kontrolę nad swoim umysłem i zachowaniem. Ta praktyka pozwala stawić czoła wyzwaniom życiowym z bardziej spokojnym i zrównoważonym umysłem, promując wewnętrzny spokój. Pod koniec intensywnego dnia, zarezerwowanie kilku minut na refleksję nad swoimi doświadczeniami może przynieść poczucie zamknięcia i zrozumienia. Pisanie w dzienniku o swoich myślach i uczuciach może oświetlić aspekty twojego życia, które wymagają uwagi i troski.
Codzienna refleksja to ciągła praktyka samooceny i wzrostu, oferująca sposób na życie bardziej świadome i intencjonalne. Jest to potężne narzędzie do znajdowania spokoju i celu, pozwalające uczyć się i rozwijać każdego dnia. Kultywując codzienną refleksję, odkrywamy głębokie źródło samopoznania i dobrostanu. Cel wyższy. Znajdowanie wyższego celu to centralna praktyka stoicyzmu, która pomaga żyć bardziej znacząco i intencjonalnie. Identyfikując i realizując cel, który wykracza poza nasze natychmiastowe potrzeby i pragnienia, znajdujemy głębokie poczucie spełnienia i spokoju. Ta praktyka daje nam jasny kierunek i motywację do działania, promując poczucie celu i znaczenia. Wyższy cel pomaga nam utrzymać skupienie i odporność, nawet w chwilach samotności i trudności. Mając w głowie jasny cel, jesteśmy w stanie stawić czoła wyzwaniom z większą odwagą i determinacją. Ta praktyka daje nam poczucie połączenia z czymś większym od nas samych, promując poczucie wspólnoty i przynależności. Dążenie do wyższego celu pomaga nam również żyć zgodnie z naszymi wartościami i zasadami, zapewniając, że nasze działania odzwierciedlają nasze najgłębsze przekonania. Ta praktyka pozwala znaleźć pokój i satysfakcję, wiedząc, że przyczyniamy się do czegoś znaczącego i trwałego. Wyższy cel daje nam siłę i motywację do dalszego działania, nawet gdy czasy są trudne. Podczas momentów samotności, poświęcenie się projektowi wolontariatu lub sprawie, w którą wierzysz, może przynieść głębokie poczucie celu i połączenia. Ta dedykacja nie tylko wzbogaca twoje życie, ale także wnosi pozytywną różnicę w życie innych. Dążenie do wyższego celu to ciągła podróż odkrywania i wzrostu, oferująca sposób na życie bardziej pełne i znaczące. Ta praktyka łączy nas z naszym prawdziwym ja i społecznością wokół nas, przynosząc głęboki spokój i spełnienie. Znajdując i realizując wyższy cel, odkrywamy naszą prawdziwą siłę i potencjał, żyjąc życiem pełnym sensu i celu. Minimalizm. Minimalizm to praktyka, która pozwala nam znaleźć spokój poprzez upraszczanie naszego życia i koncentrowanie się na tym, co naprawdę ważne. W stoicyzmie minimalizm polega na eliminowaniu niepotrzebnych rzeczy i zobowiązań, które obciążają nas i odciągają od naszego prawdziwego celu. Ta praktyka przynosi jasność umysłu i spokój, pomagając nam żyć bardziej intencjonalnie i świadomie. Redukując nadmiar i koncentrując się na esencji, odkrywamy większe poczucie wolności i zadowolenia. Minimalizm pozwala nam uwolnić się od ciężaru materialnych posiadłości i społecznych oczekiwań, kierując naszą energię na to, co naprawdę przynosi radość i spełnienie.
Ta praktyka promuje prostotę i autentyczność, pomagając nam żyć zgodnie z naszymi wartościami i priorytetami. Minimalizm również wzmacnia naszą zdolność do radzenia sobie z trudnościami, ucząc nas doceniać to, co mamy, i nie przywiązywać się do rzeczy materialnych. Ta perspektywa pozwala nam zachować spokój i równowagę, nawet w obliczu strat czy zmian. Minimalizm pomaga nam czerpać radość z prostych przyjemności i relacji, które naprawdę wzbogacają nasze życie. Podczas sprzątania domu, decyzja o pozbyciu się rzeczy, których już nie potrzebujesz, może przynieść poczucie lekkości i odnowy. Tworzenie przestrzeni, która jest wolna od bałaganu, pomaga stworzyć spokojne i inspirujące otoczenie. Praktyka minimalizmu to ciągła podróż odkrywania i upraszczania, oferująca sposób na życie bardziej świadome i intencjonalne. Ta praktyka pozwala nam znaleźć spokój i zadowolenie w prostocie, doceniając prawdziwe bogactwa życia, które leżą poza materialnymi posiadłościami. Kultywując minimalizm, odkrywamy głębokie źródło spokoju i szczęścia, które nas podtrzymuje nawet w najtrudniejszych momentach. Czy potrzebujesz dalszej pomocy lub dodatkowych tłumaczeń? Zanurzając się w naukach stoicyzmu, odkrywamy głębokie źródła spokoju i siły, które mogą transformować nasze życie. Każda z dziewięciu stoickich praktyk oferuje unikalne narzędzia do radzenia sobie z samotnością i trudnościami, pozwalając nam żyć pełniej i bardziej świadomie. Od akceptacji chwili obecnej po minimalizm, każda z tych lekcji przynosi nową perspektywę i zrozumienie, które mogą przynieść spokój i spełnienie. Starożytne mądrości stoików są nadal aktualne i potężne, pomagając nam znaleźć równowagę i jasność w chaotycznym świecie. Praktykowanie wdzięczności, samodyscypliny i codziennej refleksji pozwala na głębsze zrozumienie siebie i otaczającego nas świata. Znalezienie wyższego celu i kultywowanie prostoty minimalizmu to klucze do odkrycia wewnętrznego spokoju i spełnienia. Jeśli te stoickie nauki wzbudziły Twoją ciekawość i pragnienie zmiany, zapraszamy do dalszego zgłębiania tych tematów razem z nami. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści, które mogą pomóc Ci wprowadzić te praktyki w życie. Dołącz do naszej społeczności, która dąży do bardziej zrównoważonego i świadomego życia. Podziel się tym wideo z bliskimi, którzy również mogą czerpać korzyści z tych potężnych stoickich lekcji. Razem możemy odkrywać głębokie źródła spokoju i siły, które są w zasięgu każdego z nas. Twoje wsparcie i udział pomagają szerzyć te wartościowe nauki, przynosząc korzyści wielu osobom na ich drodze do wewnętrznego spokoju i spełnienia.